Mirek, jak to jest bawić ludzi na imprezach? Jak to jest być DJ-em?
Mam być szczery?
Szczery. Szczery i autentyczny.
Na pewno to odczucie znają tylko DJ-e każdego pokroju, nawet na imprezie urodzinowej, czy na imprezie, nazwę to mały garden party dla sąsiadów, bo żeby to poczuć, to trzeba stanąć z drugiej strony, jak ja to mówię, lustra, włączyć piosenkę, nawet taką, którą wszyscy chcą w tym momencie usłyszeć i ty, jako osoba, która nacisnęła ten play, masz tą satysfakcję, że dzięki tobie ci ludzie mają szczęście i się dobrze bawią.
Okej.
To jest takim, nazwę to bardzo schematycznym i telegraficznym skrócie. Później wiadomo, im jest to bardziej impreza większej rangi, większy klub, klub w większym mieście, jeżeli się pochodzi z małego miasta, czy jest to event, czy jest to później impreza z DJ-ami pokroju europejskiego czy światowego, to te doznania są większe, ponieważ najpierw jest lekki stres, najpierw są lekkie takie emocje, przemyślenia podczas przygotowań i ja uważam, po tych nawet 25 latach grania, każda najmniejsza impreza jest takim testem, co ja sobie w głowie ułożę, jak ja to wszystko planuję i jak to później idzie. Jeżeli wszystko idzie dobrze, to znaczy, że było dobrze w miarę zaplanowane, a jeżeli idzie źle, to wtedy wiesz, dodatkowe procesory i sposoby wynikające też z doświadczenia się włączają.
Grasz głównie w klubach.
W wakacje w beach barach i na eventach.
Okej.
Grałem wszelkiego rodzaju imprezy i każda ma swój charakter.
Ja bym dzisiaj nie chciał rozmawiać o takich imprezach, powiedzmy, okolicznościowych i tak dalej, bo to jest trochę inny temat.
Tak, tak.
Chciałbym z tobą porozmawiać ogólnie o klubach, o clubbingu w Polsce, trochę o twojej historii. Więc powiedz może na początku, jak to wyglądało w momencie, gdy zaczynałeś? Co cię do tego skłoniło? Co sprawiło, że w ogóle się tym zainteresowałeś? I jak wyglądał ten proces?
Wydaje mi się, że u mnie to było takie naturalne, ponieważ mój tato był radioelektronikiem w latach 80., gdy w Polsce było troszeczkę inaczej niż teraz. U nas w domu zawsze były różnego rodzaju radia, gramofony, telewizory, głośniki, plus do tego tata miał swój warsztat i ja jako, wiesz, ktoś, kto w tym wszystkim żyje, naturalnie się zacząłem tym interesować. Sam skręcałem głośniki, sam to podłączałem, sam mu coś podkradałem i zacząłem jakoś tak zbierać muzykę, nagrywać kasety, kompletować te kasety. To były lata 80, nie wiem, 6, 7, 8, 9, 10 lat. I później dyskoteki szkolne w szkole podstawowej, podglądanie starszych kolegów, którzy już to robili w mojej rodzinnej miejscowości. I tak powoli, step by step, step by step.
Oglądaj pełną wersję na kanałach Kontrwywiad.